Panie Marcinie, jak to jest? Co się dzieje z aktorskim ego, tudzież z ego człowieka, jak się dostaje nagrodę za wybitną osobowość sceniczną i to jeszcze zanim tak dobrze, że się ukończyło szkołę?
To jest szalenie przyjemne i ego zostaje połechtane. No, myślę, że każdy z nas
A bardzo się rozdyma wtedy?
no, troszkę się rozdyma oczywiście. No, ja się staram jakoś panować nad tymi rozmiarami. Czasem mi się to udaje lepiej, czasem gorzej, ale myślę, że każdy z nas lubi być docenianym. To znaczy, jeżeli ktoś stwierdza, że to, co robię, robię dobrze i że warto to nagrodzić w ten czy inny sposób. Często też są to nagrody płynące od po prostu zwykłych widzów czy publiczności, jakieś plebiscyty i tak dalej. No to zawsze jest miłe.
Ogląda pan spektakle, ogląda pan filmy? Ale jako widz, nie jako...
Bardzo chętnie.
Kiedy Marcin Hycnar mówi, to mi się podoba, to mnie rusza? W jakim momencie?
No najczęściej wtedy, jak pojawia się taka myśl, kurczę, jak ja chciałbym tam być. <laughs> Znaczy, jakbym chciał w tym zagrać, albo jakbym chciał tam być z nimi na scenie, albo brać udział w tej historii. To jest dla mnie taki wyznacznik. To znaczy, już jakiś czas temu sobie tak na własny użytek stwierdziłem, że właśnie wtedy uważam, że coś jest dobre, warte, ciekawe i tak dalej, kiedy no, żałuję, że mnie, w tym pozytywnym sensie, bo nie mówię o takiej zazdrości, zawiści, tylko o takiej chęci, kurczę, fajnie mają, ja też bym tak chciał.
Mhm.
To jest taki wyznacznik dla mnie.
A wzrusza się pan w trakcie filmów albo w trakcie słuchania muzyki, czytania książki?
Tak, zdarza mi się.
Łzy się też zdarzają?
Zdarza mi się, tak. Oczywiście.
Na czym się pan ostatnio wzruszył?
Oj, byliśmy na takim filmie Czas na miłość, angielski tytuł About Love. About Time, tak, który został zrobiony przez twórców filmu Love Actually, czyli to właśnie Miłość, który jest w ogóle takim dla mnie hitem absolutnym i takim niezwykłym przykładem połączenia kina w pewnym sensie, powiedzmy, komercyjnego, takiej komedii przedświątecznej, powiedzmy też trochę, z kinem absolutnie świetnym, jeżeli chodzi o celność spostrzeżeń w relacjach między ludźmi, genialnym aktorstwem, dramatyzmem zawartym w środku, no i właśnie okazją do wzruszenia.
Mhm. <laughs> No tak. I świetne aktorstwo.
Więc myślę, że kolejny film tych właśnie twórców, no widać, że oni umieją to robić i umieją manipulować emocjami widza. I ten film About Time, a polski tytuł Czas na miłość, był takim faktycznie i o wzruszającym obrazem i o odchodzeniu, o żegnaniu się z najbliższymi, o miłości, o pierwszej miłości, o walczeniu o nią z każdym kolejnym dniem, o tym, żeby swoje życie przeżywać maksymalnie i wiedząc, że ma się tylko jedno.
No to bardzo taki był przyjemny seans, tak.
Nie chcę patrzeć w metrykę, bo to nie przystoi, choć to podobno z kobietami o wieku nie można rozmawiać.
Mhm. Proszę.
Pan w tym roku skończył 30 lat, tak?
Tak, to prawda.
Co to znaczy dla aktora? Bo wiem, co znaczy dla aktorki. Wiele kobiet, wiele, wiele pana koleżanek tutaj przyszło i całkowicie się ze mną zgodziło, że jednak jeśli chodzi o ten zawód, czyli o zawód aktora, to nie ma sprawiedliwości, jeśli chodzi o kobiety i o mężczyzn.
No.
Kobietom ten czas niestety szybciej płynie i trochę gorzej to wygląda w realizacji swoich artystycznych zamierzeń, tudzież planów, kiedy się jest starszym.
Tak.
W przypadku mężczyzn działa to trochę inaczej. Na co to pana zdaniem dla aktora 30 to?
To pewnie zależy od człowieka, myślę.
A dla pana?
Ja akurat swoją trzydziestkę obchodziłem nieco depresyjnie, ponieważ faktycznie przez 2 tygodnie mnie trzymał nastrój. Generalnie, że z nikim się nie chcę spotykać, nie mam ochoty z nikim rozmawiać, a już nie daj Boże świętować tej okazji. Ale to tak z czysto ludzkiego punktu widzenia ta trójka z przodu jakoś mnie przeraziła. Potem się przyzwyczaiłem i już dzisiaj jakby się z tym godzę absolutnie. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak to, jeżeli chodzi o zawód, wpływa ten wiek na, no to muszę powiedzieć, że jeszcze przed 30 był taki moment, kiedy pierwszy raz zauważyłem, że jakby ta postać, która jest tym młodym, zbuntowanym bohaterem spektaklu, to już nie jest kreowana przeze mnie, <laughs> a do tej pory bywało inaczej, że to ja byłem ten właśnie młody, zbuntowany i że już jednak te inne role się zaczynają pojawiać. W którymś tam momencie ktoś mi powiedział, że to zagra tamten kolega, bo on jest młodszy, a ja właśnie coś... I to nawet nie chodzi o rozmiar tych zadań, tylko właśnie o argumentację, że to się wiąże z tym, że <laughs> już właśnie nie jestem tym najświeższym narybkiem, jeżeli chodzi o absolwentów szkoły teatralnej. No to było takie zderzenie z rzeczywistością dla mnie.
Ale to chyba i tak daje większe pole do popisu, prawda?
No, coś się kończy, coś się zaczyna, jak mówi autor. Znaczy otwiera się jakiś inny worek z kolejnym wachlarzem ról do zagrania, że tak powiem.